Wygląda bardzo niepozornie, ale w środku ma matrycę APS-C i jasny stałoogniskowy obiektyw. Ma rozmiary zwykłego aparatu kompaktowego sprzed lat, ale kosztuje tyle, co dużo większe aparaty APS-C czy nawet pełnoklatkowe. Mimo to jest prawdziwym hitem i w ostatnim roku jednym z najbardziej pożądanych aparatów na świecie. Co to za aparat? Oto Ricoh GR III X, czyli taka streetowa wersja tego popularnego aparatu. Skąd bierze się jego popularność i jak sprawuje się w praktyce? Testowałem go przez ostatni miesiąc nie tylko w życiu codziennym w Wrocławiu, ale też w trakcie moich kilku podróży i mam już sporo do powiedzenia o tym aparacie. W tym materiale zobaczycie masę sampli z tego sprzętu i opowiem Wam o tym, czy jego popularność jest zasłużona, czy nie, czy warto po niego sięgnąć i dla kogo jest to sprzęt. Ricoh GR III X to aparat, który miał swoją premierę już ponad 3 lata temu i tak naprawdę różni się od jeszcze starszego modelu bez X w nazwie wyłącznie tym obiektywem. Tutaj mamy ekwiwalent 40 mm f2.8, w tej poprzedniej czy też innej wersji mamy bodajże 28 mm f2.8. Więc tutaj, jak widzicie, ta wersja jest preferowana w naturalny sposób do fotografii ulicznej, podróżniczej, do reportażu, do takich zdjęć codziennych, gdzie nie musimy mieć aż tak szerokiej ogniskowej. Jak widzicie, Ricoh GR III X jest naprawdę malutki w porównaniu nawet z ogromnym smartfonem iPhone 15 Pro Max, jednym z największych na rynku. No prawie w zasadzie jest prawie taką połówką wysokości tego smartfona, więc oczywiście jest też dużo grubszy od niego, ale ogólnie rzecz biorąc, jak widzicie, jest to naprawdę, naprawdę malutki aparat kompaktowy w takim prawdziwym rozumieniu tego znaczenia. W zestawie też dostajemy taką tutaj malutką smycz. Bierzemy sobie ten aparat, który waży dokładnie to 262 gramy z baterią i kartą pamięci do kieszeni, idziemy na spacer. Możemy z nim iść wszędzie i to jest jego chyba największa, największa zaleta, czyli właśnie te rozmiary oraz przy tak małych rozmiarach całkiem fajna ergonomia i budowa tego aparatu. Tu z przodu, jak widzicie, mamy całkiem solidny taki grip, uchwyt z matowym takim tworzywem. Tak samo tutaj z tyłu widać co nieco jest tego tworzywa tutaj z tej strony. Więc ten aparat naprawdę bardzo fajnie leży w dłoniach. Przy tej wadze nic więcej nam tutaj nie trzeba. Całość można obsługiwać też jedną ręką, bo i ekran jest w zasięgu palca i wszystkie przyciski i tarcze są pod ręką. Jeśli mówimy o tarczach, to jest ich tutaj dokładnie 3 sztuki. Pierwsza z przodu, na przykład do zmiany załóżmy przysłony, czy tak jak ja teraz jestem w trybie AV, no to tutaj zmieniam sobie przysłonę, ona się bardzo elegancko kręci.
Druga tarcza jest z tyłu i ma tutaj taki skrót ADJ i znaczek ekspozycji i działa tak troszeczkę bardziej stopniowo, jakby po jednym stopniu w lewo, w prawo, można też ją wcisnąć i w takim trybie półautomatycznym ona służy do tego, aby zmieniać nam korektę ekspozycji. Bardzo fajne rozwiązanie, z którego często korzystałem. A oprócz tego jeszcze z tyłu mamy też taką okrągłą tarczę, jak w klasycznych aparatach kompaktowych, czy na przykład w aparatach Canon. Do tego wyczuwalny, taki podłużny, ciekawy, lekko podniesiony spust migawki, miękki, ale mocno charakterystyczny. Jedna tarcza trybów u góry, zmiany z blokadą, co ciekawe. To też jest bardzo fajne rozwiązanie. Malutki przycisk on-off. Tu z boku jest także przycisk włączania trybu wideo, który w zasadzie jest bezużyteczny w tym aparacie, o tym za chwilę. I on też służy do tego, aby aktywować Wi-Fi. Konstrukcyjnie warto jeszcze wspomnieć o samym obiektywie, który po włączeniu nam się tutaj wysuwa. Jest takie zabezpieczenie przed, no, chroniące obiektyw przed tym, aby się dostał jakiś tam kurz, kiedy ten aparat jest wyłączony. Te lamelki ogólnie mają złą sławę w internecie. Jak sobie troszeczkę recenzji poczytałem, czy na jakichś forach wszedłem, to wiele osób skarży się, że niestety potrafią się łatwo zepsuć, czy gdzieś tam wypaść. Niektóre osoby sobie montują wtedy taki system zamykania, taki wrót jakby na ten obiektyw, więc jest to znana podobno wada w tych aparatach. Ja się z tym nie spotkałem w tym modelu. Wygląda to ok, pracuje dobrze, natomiast no, warto też być na to uczulonym. Mamy jeszcze baterię, akumulator to dokładnie malutki akumulator, który tak naprawdę ma pojemność 1350 mAh. Naprawdę maleństwo, ale na taki naprawdę kilka godzin chodzenia z tym aparatem po mieście na streeta spokojnie wystarcza. Sumarycznie na zrobienie około 200-250 zdjęć jest ok. No i jest tak mały, że bez problemu możemy wziąć sobie do kieszeni drugi, trzeci akumulator i tak naprawdę wiele godzin z tym sprzętem pracować. Zauważyłem też, że w trakcie pracy ten aparat się mocno nagrzewa, szczególnie jak jest ciepło, no to tutaj czuć, że jest gorąco i nie jest to fajne uczucie, nie przepadam za tym. Ciepło robi się tak, że kiedy ten aparat ładujemy przez gniazdo USB-C, ale to akurat się wydaje naturalne. Nie mamy tutaj żadnych innych gniazd typu HDMI czy mini jack, co też wyraźnie wskazuje, że ten aparat służy wyłącznie do robienia zdjęć, a nie do wideo. W tej komorze na dole jest także slot na jedną kartę SD UHS 1. Tutaj z tyłu mamy 3-calowy panel LCD o rozdzielczości nieco ponad 1 miliona punktów. Nie jest to panel odchylany, ale jest to panel dotykowy. Ten dotyk działa tutaj bardzo dobrze i sprawnie. I też możemy sobie nim, może nam on posłużyć do tego, aby ustawiać wszelkie parametry w menu. To menu jest w pełni dotykalne, że tak powiem, nie tak jak w starych aparatach Sony. Mamy też to menu, które jest główne, które jest niezwykle przejrzyste. Jest jednym z moim zdaniem z fajniejszych menu na rynku. Jakby te wszystkie kategorie w klasyczny sposób są podzielone.
I układ jest taki troszeczkę może nikonowy z tym żółtym paskiem wyboru, natomiast napisy są estetyczne, rozmiar tych wszystkich napisów jest adekwatny, jakby to wszystko dobrze wygląda, jest mega przejrzyste, nie ma jakichś dziwnych skrótów, fajnie się to obsługuje, jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony tym menu. Bardzo podoba mi się także menu skrócone, które aktywujemy wciskając tutaj tą tylną tarczę Adjustments. Tutaj nam wyskakuje wtedy z boku taki panel z różnymi ustawieniami, które możemy sobie tutaj włączyć. To też bardzo fajnie wygląda i co ciekawe, nie wyłącza się tego skróconego menu przyciskiem spust, tylko trzeba jeszcze raz wcisnąć i jest to w sumie coś nowego, jeśli porównamy z innymi aparatami. Najważniejsze ustawienia takie jak ISO, jak white balance, tryb makro, czy na przykład tryb pracy, seryjny, pojedynczy, timer aktywujemy także przyciskiem w tym wybieraku z tyłu. Mamy tutaj też inne przyciski funkcyjne, więc naprawdę ten aparat pod względem obsługi, pod względem ergonomii jest mega, mega fajnie zaprojektowany i zupełnie nie pracuje się tym pod tym względem jak aparatem kompaktowym takim sprzed lat. No nie czuć tutaj jakichś takich kompromisów ogromnych pod względem ergonomicznym. Tyle specyfikacji. Myślę, że nie jest to aparat, który specyfikacją wygrywa tą swoją popularność, tylko wygrywa swoją formą i całym feelingiem fotografowania. To jest tutaj najważniejsze. Ten aparat wygląda, jakby był stworzony w trybie stealth, jak te samoloty amerykańskie, które lecą gdzieś tam nisko i ich na radarach nie widać. Dokładnie ten aparat po to chyba został stworzony. Jak widzicie, czarna, prosta forma, jeden malutki napis GR, który nawet nie jest biały, tylko taki szary, grafitowy, więc zupełnie, zupełnie nie rzuca nam się w oczy i powoduje, że fotograf, idąc na materiał, idąc na streeta, nie jest traktowany poważnie, a o to przecież chodzi w wielu wypadkach, żeby ludzie otwierali się przed nami, żeby byli naturalni. Wyciągając na przykład lustrzankę kiedyś, czy nawet dzisiaj bezlusterkowce pełnoklatkowe, a nawet aparat APS-C taki jak Fujifilm X100, jest jednak inaczej. Ludzie widzą, że to jest aparat, czy to duży aparat, czy bardzo ładny aparat, więc zwracają na to uwagę. W tym wypadku, kiedy z czymś takim wyskoczymy i zrobimy komuś portret, no to nikt tego poważnie traktować nie będzie, a jakiś tam sobie chłopak wyskoczył i sobie robi kompaktem zdjęcia, nie ma czym się przejmować. Ja to zauważyłem, że ludzie nie traktują go poważnie i jesteśmy niemalże niewidoczni w takich sytuacjach. I to jest ogromny, ogromny drugi plus tego aparatu. Czyli po pierwsze chodzi o jego rozmiary, to, że możemy go codziennie nosić, a drugi punkt, za którego uwielbiam, no to właśnie ten tryb niewidzialności. No i ergonomiczny ten aparat naprawdę, jak na aparat kompaktowy, Robi robotę. No jest tu wszystko, czego trzeba, o czym już Wam mówiłem. To jest to w zasadzie taki trzeci punkt. Natomiast moje prywatne odczucia są w tym sprzęcie takie, że w zasadzie ja nie potrafię się w nim odnaleźć, bo z jednej strony dużo fotografuję smartfonem i ten aparat nie jest jak smartfon zupełnie, bo obsługuje się go w inny sposób, bo nie robi nam takich zdjęć HDR, nie łączy nam zdjęć, nie możemy z niego wysłać zdjęć do chmury i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jest to inna filozofia. A z drugiej strony nie jest to też aparat profesjonalny, który ma duży grip, który ma świetny wizjer i tak dalej, i tak dalej. Jest w jakimś takiej szarej strefie aparatów kompaktowych mimo wszystko. Dobrych, ale jednak kompaktowych. Ja nigdy aparatów kompaktowych nie lubiłem i dzisiaj też w takiej formie po prostu nie lubię. I ja nie miałem żadnej jakby frajdy z fotografowania tym sprzętem, powiem wam zupełnie uczciwie. Mówiąc inaczej, troszeczkę brakuje mi tej magii aparatu fotograficznego. Wiecie, że jest ten wizjer, nawet mały, ale jest, że mamy tu jakieś rzeczy, które powodują, że trzymamy w rękach aparat fotograficzny, a nie kompakt czy smartfona. Także mi ten aparat do gustu specjalnie nie przypadł i jest jeszcze jeden powód, dla którego mi się on niespecjalnie spodobał. Otóż system autofokusa, który w tym aparacie jest wprawdzie systemem hybrydowym, łączącym detekcję fazy z kontrastu, ale no nie jest to system, który dobrze sobie radzi. To znaczy, może wyprostujmy, w prostych sytuacjach typu jakiś street, budynek, przedmiot, on ustawia tą ostrość szybko i dosyć celnie. Kiedy jest ciemno, jest trochę gorzej, no ale często fotografujemy takim aparatem ludzi, którzy nam nie pozują, tylko się ruszają. No i oczywiście on rozpoznaje tych ludzi, wykrywa tą rameczkę tam, no ale często robi to źle. Nie jedno zdjęcie niestety nie wyszło mi po prostu, bo wyszło nieostre, tam gdzie chciałem, żeby było ostre, bo ten autofokus sobie nie dał rady, albo po prostu jakieś momenty mi przepadły, bo aparat nie rozumiał, że musi ustawić ostrość tam, gdzie mu wskazuje, albo tam, gdzie widzi człowieka, tylko ustawia gdzieś indziej. Ja wtedy sobie tutaj palcem na ekranie próbowałem ten punkt przestawić, no ale znowu to już trwało i ogólnie ten system autofokusa no nie należy do jego mocnych stron. Ten aparat gubi się, kiedy osoba nie jest jedną, jakby nie jest to portret i nie ma innych osób w otoczeniu. Kiedy jest kilka osób, kiedy ta jedna osoba nawet się gdzieś tam przekręci, pójdzie sobie, no to on się gubi i nie ustawia tej ostrości. Co oczywiście nie zmienia faktu, że niektórym może to pasować albo po prostu nie przeszkadzać, bo w określonych sytuacjach ten autofokus radzi sobie dobrze. To jest moje odczucie prywatne i po prostu się nim z Wami dzielę. Ciekawym natomiast rozwiązaniem jest tryb Snap, w którym możemy tego autofokusa w pewnym sensie się po prostu pozbyć. Polega to na tym, że ręcznie w menu sobie ustawiamy odległość w metrach, centymetrach od której od płaszczyzny matrycy ostrzymy, czy ten aparat ustawia ostrość na stałe. No jest to forma manualnego fokusa, tylko takim właśnie formie uproszczonej, ciekawej dosyć. Jest to fajne też ćwiczenie fotograficzne. No i w takich sytuacjach, kiedy na przykład idziemy właśnie na streeta i ustawiamy się w określonym miejscu, gdzie wiemy, że załóżmy określony punkt kadru ma być ostry, a ktoś na przykład przechodzi i rozmyty, albo wiemy, że w tle będzie coś się działo, co nie jest dla nas istotne, albo na przykład wiemy, że ktoś przechodzi w danym miejscu i tam akurat będzie ta ostrość, sobie z tym trafimy, to wtedy o autofokusie możemy zapomnieć i robić zdjęcia w sposób bardzo szybki i naturalny. I to jest ciekawa funkcja. Dla wielu z Was, wiele osób gdzieś tam w internecie twierdzi, że Ricoh ma świetne kolory, że ma nawet te kolory lepsze od Fujifilm czy Canona. Moim zdaniem nie wiem, gdzie te świetne kolory są. One nie są złe, ale jak patrzę na te zdjęcia RAW, no to nie widzę tutaj nic charakterystycznego. Bo oczywiście jest drugie dno w tej całym wątku jakości zdjęć, ponieważ no, z jednej strony możemy sobie te kolory tam ustawiać, jeśli chcemy mieć takie zdjęcia JPEG od razu do przesłania. Jest cała masa różnych takich receptur, tak, czy presetów, które sobie tutaj ustawiamy w aparacie. Możemy dwa takie ustawienia sobie na stałe zapisać i mieć na swoim wybieraku tutaj i w tych trybach z nich korzystać. I w internecie znajdziecie całą masę takich ustawień kolorystycznych, które na przykład nam emulują jakieś ciepłe firmy Kodaka, czy jakieś inne efekty, które nam tutaj pasują, czy nawet efekty z aparatów właśnie Fujifilm, żeby mieć taki Fuji look. To jest bardzo fajne. Natomiast wyjmując ten aparat prosto z pudełka, ja tej magii tutaj nie widzę. Nie ma też tej magii w filtrach efektowych, czyli coś, co właśnie na przykład w aparatach Fujifilm jest bardzo fajnie rozwinięte. Tutaj tych filtrów jest trochę, jest ich mniej, natomiast tak naprawdę do gustu przypadły mi wyłącznie filtry czarno-białe, które robią rzeczywiście bardzo fajny efekt. Te filtry kolorowe, no nie do końca to dobrze wygląda. Positive też, czy też negative, no to są filtry, które podobno w poprzedniej edycji wersji drugiej tego aparatu były dużo lepsze, że podobno w tej trójce one zostały zepsute. Nie wiem, bo nie testowałem, natomiast nie przypadły mi one jakoś mocno do gustu i no i właśnie tak to wygląda. Warto też wspomnieć o tym, że możemy sobie tym aparatem robić zdjęcia a la makro, ponieważ w normalnej sytuacji, kiedy tak po prostu fotografujemy, mamy tutaj ustawienie ostrości od 20 cm, natomiast włączając tutaj tym przyciskiem z tyłu tryb makro, mamy od 12 do 24 cm zakres ustawiania ostrości, więc no takie zdjęcia powiedzmy a la makro, czy gdzieś jakieś kwiatki w podróży możemy sobie sfotografować. Jakość nie jest tutaj wybitna, no ale spoko, że coś takiego tutaj wdrożono.
Kilka słów jeszcze o obiektywie i jego jakości obrazu. Tutaj wszelkie testy w internecie bardzo precyzyjne i moje zresztą też potwierdzają, że jest to bardzo spoko obiektyw. Jeśli chodzi o szczegółowość, no to tutaj naprawdę dobrze to wygląda. Już od f2.8 mamy ostre zdjęcie i w centrum kadru, i na brzegach, a wystarczy przymknąć do f4, aby uzyskać maksymalną ostrość tego obiektywu. I na matrycy APS-C tutaj w zasadzie moim zdaniem powyżej f5.6 to nawet jeśli robimy jakieś krajobrazowe rzeczy, to w zasadzie nie ma potrzeby wchodzić. Ja tutaj kilka zdjęć zrobiłem też takich, żeby zobaczyć na f11, f13, czy na przykład będziemy mieli fajne gwiazdki przy zdjęciach nocnych. No one są, ale też nie zachwycają. No ale to nie do takich zdjęć ten aparat został stworzony. Patrząc na jakieś bliki, na jakieś odbicia, no to tutaj nie ma dużego problemu, też aberracja jest pod kontrolą. Oczywiście czasami się tutaj zdarzy, że nam gdzieś tam to słońce wejdzie pod kątem, ale nie jest to jakiś dramat, jest to generalnie dobry obiektyw. To na co warto zwrócić uwagę, no to na winietę. Tutaj na f2.8 ona jest wyraźnie, wyraźnie zauważalna i może nam się to nie podobać. Oczywiście ją można w RAWie korygować w Lightroomie i wtedy jest dużo lepiej, natomiast tutaj nawet w JPEG-u ta winieta występuje. Jak przymkniemy do f5.6, to jest dużo, dużo lepiej. Praca na wysokich czułościach, no to klasycznie jak w takiej matrycy, tam w okolicach 3200 ISO, gdzieś tam te szumy zaczynają być bardziej wyraźnie, 6800, 6400 to już naprawdę tego ziarna trochę jest, 12800 już widać mocną degradację obrazu, natomiast generalnie można tym aparatem w nocy też na streetie spokojnie fotografować, szczególnie że właśnie w takich sytuacjach to ziarno wcale nam nie powinno przeszkadzać. Na koniec kilka rzeczy, które bym tutaj może dodał albo mi się nie podobają. Mianowicie pierwsza rzecz to wizjer optyczny bądź elektroniczny. Taki optyczny możemy sobie tutaj dokupić i podczepić na gorącą stopkę. Natomiast zdecydowanie brakuje mi tutaj na chociaż małego wizjera elektronicznego, takiego jak w aparatach na przykład Sony serii RX100, wysuwany taki pop-up i wtedy możemy sobie fotografować na przykład mocno słoneczny dzień, czy po prostu mieć opcję fotografowania z wizjerem. Dla wielu osób to jest bardzo ważne. Ja do tej grupy się zaliczam. Zdecydowanie wolałbym mieć tutaj odchylany ekran, on nie musi być obracany, bo tutaj jakby selfie tym nie będziemy robić ani vlogów, ale odchylany do tyłu w osi matrycy to by było bardzo fajne rozwiązanie do fotografowania gdzieś tam z biodra w czasie streeta, czy gdzieś z góry, z boku, to by było naprawdę fajne, ale właśnie pod warunkiem, że on byłby tutaj cieniutki i nie nie powodowałby tego, że ta konstrukcja byłaby jakoś bardzo pogrubiona. Wtedy jestem na tak. To, co może tu przeszkadzać, to brak uszczelnień tego korpusu. On jest wykonany dosyć ok, nie jest to jakaś może topowa liga, jeśli chodzi o jakość wykonania, ale źle też nie jest. Natomiast no nie ma tych uszczelnień, więc jeśli dużo z nim podróżujemy, albo jesteśmy gdzieś w jakichś krajach, gdzie jest dużo kurzu, czy na przykład duża wilgoć, no to można się obawiać, że gdzieś tam ten kurz, ten pył się przedostanie do środka, do matrycy, do obiektywu. No i wtedy mamy problem. Ja wtedy tego nie zauważyłem, ale też znowu w wielu recenzjach, w wielu opiniach użytkowników jest o tym mowa, że aparaty, które mają wiele lat już na karku i przymkniemy zdjęcia do f9, f11, to pojawiają się tam jakieś pyłki na matrycy. Oczywiście wideo 4K powinno w tym aparacie być, albo w jego nowszej wersji zdecydowanie tak, bo aż się prosi, żeby sobie tym nagrać jakąś roleczkę na Instagrama i do takich celów również go wykorzystywać. No i sam ekran też mógłby być lepszy, ale powiedzmy to już jest najmniej istotne w tej całej bajce. Warto też tu wspomnieć, że możemy się łączyć ze smartfonem poprzez aplikację dedykowaną Ricoha i tryb Bluetooth. Ta aplikacja jest, no co tu dużo mówić, bardzo, bardzo prosta, taka siermiężna wręcz. Ma też bardzo słabą opinię w App Store. Ja nie miałem z nią jakoś wielkich problemów, generalnie działała, natomiast no, jest to jedna z słabszych aplikacji foto, jakie mamy na rynku, no ale dobrze, że w ogóle jest i jednak spełnia swoją rolę. Możemy sobie w dosyć sprawny sposób zgrywać z niej zdjęcia i w pełni rozdzielczości, i pomniejszone, i od razu sobie na przykład je czy obrabiać, czy wysyłać na social media. No i na koniec podsumujmy, czy Ricoh GR III X, czy też w wersji HDF, czy to jest aparat, który w ogóle warto kupić w cenie 4,5-5 tysięcy złotych, czy nawet więcej? Czy warto takie pieniądze w ogóle wydać na aparat kompaktowy w tych czasach? To oczywiście pytanie, które każdy z Was powinien sobie odpowiedzieć indywidualnie, dospasowując do swoich indywidualnych potrzeb. Moim zdaniem ten aparat jest naprawdę świetnym pomysłem i świetnym wykonaniem tego pomysłu, chociaż oczywiście aparatem niepozbawionym wielu, wielu wad, czy też jakichś problemów. Natomiast w tym, co jest tutaj najważniejsze, to zdecydowanie przekonuje do siebie, czyli w małej formie, w dobrej jakości zdjęć, w fajnym obiektywie i w tym chyba, co jest tu dla mnie najważniejsze, czyli w takim trybie niewidzialności, który ten aparat nam tutaj aktywuje. No nie zwraca na siebie uwagi i możemy nim fotografować dużo bardziej swobodnie niż większymi aparatami, czy aparatami po prostu ładniejszymi, bardziej przykuwającymi uwagę.
Nie jest to aparat zdecydowanie dla każdego, nie jest to aparat do wszystkiego, jest to aparat do konkretnego rodzaju fotografii ulicznej, podróżniczej, który potrzebujemy mieć zawsze ze sobą i chcemy mieć zdjęcia, które będą do dalszej obróbki. Ale kiedy się nimi zajmiemy, no to będą wyglądać naprawdę, naprawdę nieźle. Albo kiedy wgramy sobie tutaj konkretne presety, konkretne ustawienia i będziemy mieli już fajne zdjęcia prosto z tego aparatu. Prywatnie jakimś wielkim fanem tego modelu nie zostałem. Nie kupuję troszeczkę tej formy właśnie gdzieś pomiędzy klasycznym aparatem a smartfonem. Może dlatego, że po prostu potrzebuję więcej czasu z tym sprzętem obcować, ale jednak wolałbym mieć albo większy aparat klasyczny, albo smartfona niż to maleństwo. Natomiast dla mnie ten aparat po prostu nie ma takiej magii fotografowania, takiego feelingu, nie zaiskrzyło między nami, no ale cóż, tak to czasami bywa. Obiektywnie rzecz biorąc, jest to fajny aparat, który mogę wielu osobom polecić, natomiast pokazuje też, jaka jest nisza na rynku, że skoro w sumie stary aparat z wieloma wadami jest tak chętnie kupowany za 4,5-5 tysięcy złotych, no to dlaczego inni producenci nie pójdą w to samo i nie pokażą tego typu aparatu? Mam nadzieję, że czy Canon, czy Sony, czy Fujifilm może też pomyślą o tym, żeby taki aparat stworzyć, bo ewidentnie jest na to potrzeba. Widać, że fotografowie już nie chcą mieć tylko smartfonów właśnie i aparatów klasycznych z zmienną optyką, tylko szukają czegoś dodatkowego, czegoś innego, czym można fotografować po godzinach czy w swoim wolnym czasie. I jeśli na taki aparat właśnie, takiego typu aparatu szukamy, no to w zasadzie ten GR jest tutaj głównym wyborem i chyba najlepszą opcją na rynku. Tyle ode mnie. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy waszym zdaniem wolicie takiego Pentaxa Ricoha <laughs> w wersji Stealth, który sprawia, że jesteście niewidzialni, czy jednak wolicie aparat kompaktowy w stylu X100, X100V, X106 i który team wybieracie. Zapraszam Was też do innych naszych materiałów na tym kanale oraz do tego, aby kupić ten aparat, jeśli Was interesuje, na Fotoformie, fotoforma.pl bądź też w sklepach stacjonarnych w Warszawie oraz w Wrocławiu. Ja się z Wami żegnam. Dzięki, że obejrzeliście ten materiał. Do zobaczenia w następnych recenzjach. Cześć!